Hejka, ja nagrywam o Toca Boca pierwszy raz. To będzie trochę krótka historyjka. Dobra, siostra, to za chwilę będzie wieczór chyba, nie? No to czemu my tak długo siedzimy w tym basenie? A nie wiem sama, bo mi się jakoś tutaj podoba. Wieczór. Dziewczyny, już jest 20, wychodźcie z basenu. No mamo. No co, mamo? I wychodźcie z tego basenu, bo jutro idziecie do szkoły. No już dobra, już dobra. Taka jesteś, to wychodzę. Ja też wychodzę. <laughs> Ale was porobiłam. <laughs> O 20. Jeszcze napiszę do chłopaka, w sensie do koleżanki. Ej, chyba słyszę kroki. Chyba mama przychodzi, szybko ja idę spać. A wy co one robią? Kochanie, a ty co robisz w telefonie? No mamo, ja piszę do chłopaka. No dobrze, kochanie, ale idź już spać. Tak, tak, już, już. Pa, kochanie. Mua. Pa, pa. Sko, czemu ty grasz? Już, przepraszam, już, już. I przebieraj się. Tak, tak, już idę spać. Pa, pa.